Dobra, witam was bardzo serdecznie na tym kanale. Dzisiaj kontynuacja urbexu z zeszłego roku. No i co, właśnie się przedzieramy przez, tak powiedzieć, ochronę do opuszczonego psychiatryka. No dobra, czekaj. Z wejściem. No. Dobra. Dobra, to są pociągi. My już jesteśmy w budynku.
Ty tu zamurowali.
Jo. Przestraszyłem mojego cienia. No. Już nie pamiętam tego budynku za zbytnio. No właśnie, tu były łazienki. Tu jest ten spadek na dół. Tylko że niestety jesteśmy bardzo widoczni. Dlatego niestety obiekt został bardzo zdewastowany.
Co?
No co się dziwić, ten obiekt ma z 50 lat.
Ja to wam przesłałem.
Nie. Nie. Okej. No, tu były umywalki. Takie dla pracowników zapewne tego zakładu. Niezbyt wierzę w to, że tu na tym obiekcie był szpital psychiatryczny, ale to jest już moja jakby teoria. Tutaj mamy szafy. Trochę się pozmieniało. Bucik tutaj jest. Byłem tutaj w zeszłym roku. Te elektryczne. Sobie ocenimy, jak bardzo ten budynek został zdewastowany.
Tutaj mamy szafy. Chcesz to sobie wejść, zobacz. Tu mamy taką miotłę jakby. O, jeszcze pozostałe lampy.
Ty, a tam jest chyba fajna kolor.
No dobra, tyle z pierwszego poziomu tego budynku.
Nie.
Możemy przejść na drugie piętro. Wchodzimy na dół. Tu mamy drugi budynek, o którym nagrałem już odcinek. I co? I nic. Tu mamy łazienki, toalety. Ogólnie te drzwi w tamtym roku jeszcze nie były rozwalone.
Szkło?
No szkoda. Ale niestety już są. <clears throat> O, już tam w oddali widzę ludzi, więc nie będziemy tu wchodzić, żeby się nie rzucać w oczy. To ty mruczałeś?
Możliwe.
Możliwe.
Nie.
O, tutaj dość duży pokój. Tutaj mamy jakiś stół z podpisami. Dobra, podpiszemy się też. Dobra, jakoś to podpisaliśmy. Podpisaliśmy.
Do
Ale dobra. Tutaj zapewne dość szybko przejdziemy, bo w tym budynku najciekawsza jest piwnica.
No to zobaczmy.
Dobra, kierujemy się na trzecie piętro.
Jakieś takie
Tutaj pamiętam, że był okap. Co to? Nie, nie pamiętam tego.
Kolejna rzecz.
Już tu wchodzi grzyb. Na suficie też.
Takie tutaj śniegu. O, cóż to.
By przejść dalej. Dobra. No tu kolejne umywalki są. No dobra. To teraz strych. Dobra, to szybko. Witam na strychu. Ujej, tego nie było w tamtym roku. Albo ktoś na to wchodził, albo od nacisku... No, od nacisku śniegu. Też jest rozwalony. Dobra. Moim zdaniem możemy się kierować do piwnicy. No, szybko. Dobra, szybko. Dobra, tędy weszliśmy. Kierujemy się właśnie do... Okej. No. Jest. Grubo.
O, chcesz karnister na pędzinę?
No. Nie. O, chłopie.
Worek betonu tam jest.
Co jest?
Worek betonu tam w rogu.
Co jest?
Wydaje się, że pełny.
No. Ja bym tu fotę strzelił. O, chłopie, już to widzę. Oj, oj, oj. No i teraz wchodzimy do pomieszczenia, które jest w takim stanie.
Zalane.
No, jak pamiętam, a chyba dobrze pamiętam, w tamtym roku było to gdzieś dotąd. Dotąd, tutaj, tam gdzie świecę.
Kurde.
Teraz bardzo się obniżył tutaj poziom wody.
O kurde.
Tu też. No właśnie, wydaje mi się, że tu też była woda. Jak się nie mylę i się nie mylę.
Jest woda, jest. Że jeszcze latarkę tak.
No właśnie, koła. Tu była taka ładna ta.
Boiler, rozumiem.
No, ale to chłopie było w dobrym stanie.
Ty, gazety Mediamarkt? Czy?
Co? Nie wiem, chłopie, tu jest MediaMarkt.
Ja, to Mediamarkt.
Tu jest gazeta MediaMarkt. Przesuniesz się? No. Zrobić ci zdjęcie?
Zajebiście. Pewnie rak tam tej wody.
No, bardzo przeraża, że tak powiem.
Ale to aparat.
Ty, ale gdzie jest moje ulubione? Ty, gdzie to jest?
Co?
To był dosłownie taki wielki ten. No. Dobra. Git? Nie. Ja O, się przestraszyłem.
Nie. Nic nie wiem.
Mojego cienia. O, tu jakie w ogóle drzwi pancerne.
Nie. Nie,
Mam niestety dzisiaj słabą bardzo latarkę. I za zbytnio nie widać nic.
Pralnia.
Okej, to jest to. Dobra.
Pralnia kiedyś no.
No. Sprawdzę tylko, że nikogo nie ma tu, nie ma.
To ten?
No czarny.
No.
To się kręci normalnie, myślałem, że to nie działa. A to się normalnie kręci.
No. Jeszcze jeden, czekaj.
Ktoś tu wszedł. Ktoś tu wszedł. Ci. Latarka. Latarka, latarka. Usłyszałem, jak coś się zamyka.
Pokojowo tutaj jesteśmy, że tak powiem. Tak będzie. Jezu, przepiękne krzesło. Ja pierdzielę. Proszę, zrób mi tu zdjęcie. Tu mamy jakieś kolejne pomieszczenie.
Ej, śmietnik.
Jakiś śmietnik.
No zobacz. Teraz patrzcie, co to jest. Patrz, to ten zielony śmietnik. Patrz, tu miałeś tu, siu.
A co jest normalny śmietnik?
No nie wiem.
Tam były umywalki tylko. Co?
Tu już nie.
No wiem, wiem. Na szczęście mnie już kolano nie boli. Tu jest wyjście.
Ale dlaczego to takie coś duże?
Do zamiatania to było. Cicho, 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 cicho. Musimy być bardzo cicho, bo koło nas jest budowa. Nie budowa, tylko chłop.
Ej, tu wyjście.
No wiem, tu tędy też można wejść. O Jezu, jak tu śmierdzi. Założę maskę, żeby nie wdychać tutaj. No. Okej. Tu mamy jakieś substancje, jakiś biały proszek podejrzany.
Część alkaliczna.
Co?
Część.
Części alkaiczne.
Kwaśna.
Dobra. O. Która godzina?
Magazyn. Do akcji.
Magazyn sprzętu do akcji zimowej, dokładnie. Tu mamy te cały stos tych jakby, nie wiem, patyczków.
Tam to. Nie jest.
Ale tam byliśmy. To są te niebieskie drzwi. Tutaj jest. No dobra, spoko. Tu mamy umywalki kolejne.
Wszystkie fotki takie fajne na moim Instagramie mroziny.pl. Chcecie sobie obczaić, to wbijcie. Dobra, którędy wychodzimy? Tamtędy co weszliśmy? Tamtędy co weszliśmy chyba wychodzimy. Dobra. No dobra.
Kolejny.
Co? Dobra. Dalej. Ty patrz. Kroki tego. Ludzi. Innych ludzi kroki. Dawaj szybko. No i dobra. Już wam na dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia w następnym filmie. Siemka. O, spierdalał.